Dzisiaj troszkę opowiem o takich kwiatach, które kwitną w tym momencie, a które bardzo lubię i chciałabym polecić. Jedną z tych kwiatów jest ta azalia, którą tu widzicie. Widzę, że na kamerze troszkę jest kolor na telefonie, <laughs> kręcę telefonem, ten kolor jest troszkę przekłamany. On jest bardziej taki na żywo pudrowy róż, cieplejszy troszkę róż wchodzi. Dla kogoś to są istotne odcienie, to uprzedzam, że ja tu na podglądzie widzę trochę inny kolor. Jest jaśniejszy, cieplejszy. I właśnie jak rozwijają się te kwiaty, to z czasem tworzą takie piękne kule. Im bardziej są rozwinięte, tym są takie bardziej okrągłe te kulki. I ta azalia tutaj rośnie już drugi rok, a nazywa się Homebush. Także niezbyt ładnie. No i faktycznie zgadza się z etykietą. Nie jest przekłamane to zdjęcie. Nawet ładniejsze są te kwiaty. Także bardzo polecam. Bardzo tutaj ja nie dbam o nią, więc sobie radzi. Zrobiłam sobie z niej taką roślinkę na pniu, ale była krzaczkiem. Także da się tak prowadzić ją na drzewko. Tyle będzie o azalii. Teraz też taka chyba niezbyt znana i doceniana roślinka. U mnie rośnie na skalniaku. Tu piękny pająk. Ma niewielkie te kwiaty. Chyba w tym roku były troszkę większe, ale ogólnie ją przycięłam. Ona niezbyt mi to przycięcie zniosła ładnie, ale jak widać kwitnie. I to jest posłonek White Bride chyba się nazywa. Panna Młoda. Biała Panna Młoda. Nazwy dobrze nie pamiętam, ale chyba coś takiego. Tych kolorów jest bardzo dużo. Tutaj są figi, ładnie już rosną. Będzie trochę co pojeść. Ale z tych posłonków jest jeszcze taki piękny różowy. Taki właśnie też pudrowy róż, jasny, ciepły, z żółtym dodatkiem. Pięknie się prezentuje. Zwłaszcza na tle. Fajnie wyglądają na tle takich niebieskich traw. Te różowe. Może przejdę tu z drugiej strony, wam pokażę. Tutaj oczywiście wsadziłam trochę niepotrzebnie, nie wiedziałam, że będzie ta roślina taka wysoka, ale Tu jest ten właśnie posłonek różowy, jak odszukam nazwę, dam w komentarzu. Też super niewymagające rośliny. Rosną tu na skalniaku, gdzie jest zupełnie sam piasek, w ogóle nie są podlewane i dają radę, kwitną obficie. Także bardzo polecam. W tle właśnie jest ten biały posłonek. W tle są też maki, ale maki nie będziemy dziś omawiać, są zbyt zwykłe. Także posłonki polecam. Juka jeszcze żyje po przesadzce i rozdzielaniu. Druga troszkę gorzej. Zobaczymy, czy dadzą radę. Złotokap. O, to jest też roślinka, którą bardzo polecam. Tu akurat przekwita, też na drzewko wyprowadzony taka roślinka. Super piękne, zwisające ma te kwiatostany, przyciągające, dużo trzmieli. Także też polecam przy okazji. Kolejno jest floks kanadyjski. Ten już przekwita, więc nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale była tu kula piękna, fioletowa. Mam takie dwa rodzaje. Drugi już przekwit prawie całkiem, ma takie bardziej kwiaty takie wąskie. Te są bardziej szerokie płatki, bardziej takie floksowate. Ale też super zaletą jest tego, że też jest zupełnie niewymagająca roślina, a ładnie pachnie. I pachnie ładnie całą dobę, w nocy czuć, w dzień czuć, także jest super. Chociaż no, nie sugerujcie się, teraz się wyłożyła i nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale to już jest koniec kwitnienia. Naprawdę już przekwita. A jest naprawdę super roślinką i dalej pachnie nawet przekwitając. Oczywiście to, co jest super, to są czosnki. Teraz właśnie zaczynają rozkwitać. Ale czosnki już są popularne, wszyscy znamy, więc nie będę o czosnkach dzisiaj mówić. Z ciekawostek mogę Wam jeszcze pokazać eustomy. Tutaj mamy, czyli te kwiaty, co w kwiaciarniach kupujemy na kwiat cięty. I dość mam nietypową kompozycję, <laughs> bo mam tu eustomy z pomidorami. Zobaczymy, jak będą rosły. Świeżo wsadzone eustomy i pomidorki. Ale to, co chciałam Wam pokazać jeszcze, to jest to cudo. Czy wy to widzicie? To jest klematis, czyli powojnik, chyba Mr. Ruppel, jak dobrze pamiętam nazwę. Też w opisie poprawię, jakbym się pomyliła, albo poprawcie mnie w komentarzach. Ale jest piękny. Te kwiaty ma naprawdę duże.
Super właśnie, że są dwukolorowe, ścieniowane takie te kwiaty i też zwykle jak mam wrażenie, że te, które klematisy, które mają duże kwiaty, to mają ich mniej. A ten potrafi się tymi kwiatami naprawdę obsypać. Tu na szczycie jeszcze są. Potrafi też zakwitnąć niżej, co prawda już mniej tu w cieniu jest. Także kwitnie tak, bym powiedziała, grupami takimi, ale to super to wygląda. To jest też młoda, też nie jest podlewany, rośnie w piachu i tak dalej, nie ma tu żadnej linii kroplującej, więc no naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Te pąki same, zobaczcie, już są naprawdę też duże i ładne. Także on w pąkach już wygląda niesamowicie, a później te kwiaty i też tu pszczółki lubią sobie zalatywać do niego. Chociaż z czosnkami teraz mu ciężko wygrać. Także to chyba... A jeszcze Wam pokażę jedną roślinkę, mało znaną, która co prawda jest dopiero w pąkach, a raczej w pajęczynach i w pąkach, ale myślę, że warto. No jeszcze pokażę Wam może ze dwie. I to jest kalmia. Kalmia. No teraz nie wygląda zbyt pewnie okazale, ale jak się przyjrzycie, to te pąki są takie kanciaste. I to jest super śmieszna cecha, niespotykana. Też z Ameryki akurat to jest ta roślinka, z tego co mi się wydaje. I na razie one są malutkie, ale jeszcze spuchną, będą duże i ogólnie docelowo ta roślinka wygląda tak. I ta akurat to jest taka nazwa. I właśnie ma takie pąki. I ja już miałam tu kalmię i kwitły mi co roku ładnie, więc bardzo mi się spodobały i dokupiłam sobie na ten rok właśnie kolejne. Tu druga nie kwitnie, no może coś będzie kwitła jednak, tylko późniejsza jest, ale to będzie skromne kwitnienie. No tutaj jest taki rododendronik ala też azalia, bardzo fajny, piękny, ale nie mam tabliczki. Ale też on kwitł bardzo obficie, już przekwitł. Ja cały czas te przekwitnięte kwiaty staram się tu obrywać po prostu, żeby on jakoś jeszcze wyglądał. Ale kwitnie już tu naprawdę wiele tygodni ten okaz. On był dopiero wsadzony w tym roku, więc jest podpędzony, pewnie naturalnie by dopiero zaczynał, albo był w pełni kwitnienia. No jest podpędzony, kupiony, więc Więc już kończy, ale naprawdę polecam bardzo takie fajne kwiaty, bo jak jest w pełni kwitnienia, to ono ma takie całe kule tych kwiatów i to wygląda tak niesamowicie. Także no wiem, że teraz to już ten efekt jest taki skromniutki, ale jak znajdziecie to cudo, to bierzcie gdzieś. No i z ciekawych kwiatów, które nadal kwitną, choć to już są tak naprawdę przekwitnięte kwiaty, ale nadal zdobią. Ale też wydaje mi się, że kwitną tak. No tutaj mamy. I one tu kwitną od, uwaga, stycznia. To są oczywiście ciemierniki, które już na śniegu potrafią kwitnąć. One były tu wsadzone w styczniu, po prostu kupione już z kwiatami. No i puściły tych kwiatów od tej pory jeszcze dużo więcej, kwitną, no nieprzerwanie od stycznia, więc roślina naprawdę niesamowita, warta uwagi. Te na przykład, które tu widzicie, one oryginalnie są białe, więc one tak z czasem zielenieją sobie stopniowo, ale świeże kwiaty są bialusieńkie. Te na przykład były różowe i tu już żadnego świeżego nie ma. No widać, jak one z czasem zmieniają tą barwę. Potem mają nasiona, rozsiewają się też same, więc można sobie ogród rozsiać. Ten był ciemniejszy i był jeszcze ciemniejszy niż te, więc one jak kwitną zimą, to mają bardziej intensywne te kolory, a latem już tak troszkę ustępują miejsca innym roślinom. No ale dalej, zobaczcie, jaka to jest ilość tych kwiatów. No wyglądają dla mnie niesamowicie, nadal są fajną ozdobą. Jako kolejną ciekawostkę, tu jest taki piękny granatowy zawilec. Zobaczymy, czy się przyjmie. To też akurat był posadzony na początku sezonu, więc ten akurat jest tu świeży. Oczywiście teraz kwitną jeszcze czosnki, orliki i tak dalej, ale o tych to są bardziej znane, więc nie będę o nich mówić. Ciemierniki ciąg dalszy. Tutaj chyba był różowy. I nadal kwitnie, a mamy już koniec maja. Tutaj zobaczmy kwiaty też białego.
Tu dopiero w pąkach naparstnica purpurowa. Kwiat niesamowity. Po prostu to robi cudo w ogrodzie. Niestety dwuletni, więc cały czas trzeba dbać, aby z roku na rok, aby one kwitły. Ale zawsze warto mieć naparstnicę. Polecam. Co prawda tutaj dopiero w pączkach, ale warto o niej pamiętać. Kocimiętka znana i lubiana, ale że kwitnie cały sezon i przyciąga masę owadów, no muszę o niej powiedzieć. I zero wymagań, więc bardzo, ale to bardzo polecam te urocze kwiatuszki. Ja tutaj, żeby się nie pokładała, to mam zamontowane na koleje. Takim, o tutaj widać, że jest taki stelaż, żeby pomóc jej ładnie stać sobie prosto. I na koniec z nietypowych kwiatów pożegnam się. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle super przeróżnych, no niestety nie zdążyłam, owadów. Aj, nie chcę ostrzyć mi na tych kwiatach. Ale to jest po prostu jarmuż zostawiony z poprzedniego roku. Dawał przepiękne, przepyszne gałązki. Tutaj jakie fajne ma. Jakaś obrostka może, nie wiem, bo zbiera na nóżkach. Widzicie, tak pięknie ma oblepione nóżki. Nie wiem, co to za pszczółki, może jakiś smukliczek, taka malutka tu. Generalnie to jest zakwitnięty jarmuż. Nie wyrzucajcie właśnie kapustnych roślin po sezonie. Jeżeli coś Wam zostanie, pozwólcie zakwitnąć. Da to pożytek właśnie owadom, ale też wszelkim motylkom i gąsieniczkom, które uwielbiają jeść te listki. Też zostawcie coś czasem. Może być, jak widzicie, to z pożytkiem i pięknie wyglądać. Na przykład taka żółć z tymi czosnkami w tle. Fajnie kontrastuje. Także ja bardzo, bardzo polecam zostawiać rośliny kapustne też na kwiat i na liście dla różnych żyjątek innych. Tutaj zobaczcie, jakie berło. To czosnek Globmaster, będą takie gigantyczne kule, piękne.
Także tu macie właśnie jarmuż, czosnek, a nad wszystkim górują jeszcze czosnki. Takie białe, wielkie, które też no warto mieć, ale to wiadomo. Dobra, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że parę roślin kwitnących nowych tutaj ktoś zobaczył, się zainspiruje. Jeżeli je macie i polecacie albo nie polecacie, to dawajcie znać w komentarzu. Jeśli macie jakieś inne roślinki warte polecenia, mniej znane, to też super, piszcie. Będę sobie czasem tu zaglądać i sprawdzać, bo ja bardzo lubię takie różne ciekawostki roślinne. Także śmiało. Jeszcze się rozglądam, czy coś Wam nie pokazać, ale chyba reszta jest taka bardziej pospolita. Na razie.